Wędkarska pasja to potęga, bracie. Każdy z nas wie, co mamy na macie.
Amura, że złowił od razu.
Łowienie w deszczu, kiedy słońce gaśnie.
Bardzo walecznie.
Każda ryba warta śladu na mapie.
No i nastała chwila, aby zacząć w końcu ten sezon. Nie było za bardzo czasu. Także dzisiaj przyjechałem znowu na łowisko Bojany. Tym razem łowię zupełnie z innej strony, totalnie z przeciwka. Po skosie oczywiście patrząc. Wcześniej łowiliśmy tam. Teraz będziemy sobie łowić tutaj w rogu. Wytestujemy tutaj to miejsce. Także rozstawiamy sprzęt i zaczynamy. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Mam nadzieję, że widzimy się standardowo jak zawsze przy rybie. O, chyba coś jest. Jest coś? Co to od razu na dzień dobry amura żeś zasunął? O cie ty, super. To szybko. Super. Idziemy go na matę damy. Amura żeś złowił od razu. Na wejściu.
Pierwszy raz w życiu. Czekaj, tu mogę położyć?
No poluzuj lekko żyłkę. Super.
Dobra, i kładę ją.
Tak. No ekstra. Moja też jedzie. Bierz ją, rwij ją. To popuszczaj hamulec górny.
W lewo?
Nie walcz, nie walcz. Ale napięła się. O. I spokojnie, niech sobie tam szaleje. Amur na macie. Druga jest gruby odjazd. A mówiłeś dopiero, że nic nie bierze, a jesteśmy 15 minut.
No ta to mocniejsza.
No zdecydowanie, nie? Jak coś, to delikatnie podkręcaj sobie. To żeby mi palce nie przycięło. Jak coś, to pracuj sobie na tym. O, ładnie, co? Tak ciężko idzie? No niestety na drugą wędkę zerwała nam się ryba. W tym czasie kolega wypuścił już tego amura, żeby go nie męczyć na macie. No to przerzucamy wędki, czekamy tym razem na jakiegoś karpika. Wędkę dopiero zarzuciłem, ale się chyba puściła. Puściła, ty, ale widziałeś, jak ładnie tarmosiła, nie? Zobacz.
No duża.
No wydaje jak amur, nie? Ale chodzi, zobacz.
Będzie bliżej, to wezmę tą.
Ale chodzi.
Popatrz.
Ale zobacz, jak tarmosi. Widzisz?
Mocno, mocno.
Tak jest cały czas, no.
A co wziąłeś?
Co wziąłem?
No, na co?
Ser landrynka.
O, mocny.
No zobacz.
No, patrz, mocny.
Takiego brania mi brakowało dzisiaj. Trzeba uważać, bo jest dość sporo tutaj na dnie patyków. Różnych tego typu cudów. O, ucieka, zobacz do twojej. Ale fala na wodzie fajna.
O.
Nie, karp.
No bo no to tak.
Ale brakowało karpika dzisiaj.
Nie wiem.
Spokojnie. Ale agresywny, co? Brakowało takiego walnięcia dzisiaj. O, ładny.
Czego kurwa. No ty, no bliżej chodź.
I na prosto. O tak. Pierwsza moja rybka w tym sezonie. Późno, bo późno zacząłem, ale ważne, że jest. Także wypuszczamy bezpiecznie do wody. Bardzo ładny, bardzo ładny grzbiet, nie? Tutaj super.
Mhm.
Ekstra to wygląda. Ale ładnie walczył, naprawdę ładnie, nie? Super. O, nie w tą stronę. Kolego, nie w tą stronę. Także jest super. Kolejna rybka siedzi. Amur, karp. Także jest całkiem nieźle. Także przerzucamy. Może jeszcze raz na landrynkę spróbujemy. No i grunt, że się dzieje, także dobra Wielkanoc na łowisku. Także przerzucam zestaw i czekamy znowu na jakąś agresywną rybkę. No i super. Wielkanoc na łowisku. Cisza, spokój. To jest to, co ja zawsze lubię najbardziej. Amur, karp na koncie. Waleczne, super rybki. Jedna się spięła nam. Gdzie siedzimy, walczymy cały czas. Ale słychać naturę, super. Także sezon późno, bo późno, ale ważne, że w końcu rozpoczęty. Także zabieramy się na zamieszanie towaru.
O.
Co? Ale siedzi?
Tak, ale jakaś mała.
Nie ma, ale ryba jest ryba.
Czekaj.
Ta, coś siedzi, bo ucieka, nie?
Ale leciutko. O, tu jest, przy brzegu.
Ale leciutko, nie leciutko, grunt, że rybka, tak? Ej, no to ja takiego leszczyka to jeszcze ten. Tutaj nie złowiłem.
To jeszcze nie? Nigdy w życiu.
Nie no, nigdy w życiu, tutaj.
Dobra, weź ją, wypuść. Tylko weź ją z tego. Kuba i...
Skubał i wyskubał. No ale rybka jest rybka. Sztuka jest sztuka.
Tylko mówię, że coś małe gówno.
No i super.
Ważne, że się coś dzieje. Także super. Dobra, to próbujemy inny smak i lecimy dalej.
Być jedna daleko, druga bliżej.
Teraz jak strzeliliśmy tego SFD Power, to ryby już nie mają z nami szans.
<laughs> Może one podpłyną.
<laughs> Nie, bo jakbym wlał tu do wody, to koniec, to nie nadążyłbym wyciągać tych ryb i te wędki mogłyby tego nie przeżyć. No ale... Co to tak znienacka ci wzięło? Ale to chyba już nie jest leszcz, co? Bo trochę mocniej poszedł. No, raczej nie jest leszcz. O, fajnie. A dopiero powiedziałeś, fajnie jakby coś wzięło.
No już dawno nie było.
No, nie było chwilę.
O! A.
O, i dobra, jest okej. Ale ucieka fajnie. To może być jakiś karpik, zobaczymy. No mi też tak uciekał, nie? Ten karp. Czekaj, odstawię te rzeczy.
O, ją.
Spiął się? Tak? A przy samym brzegu, nie? A, szkoda. Szkoda, ale takie uroki wędkarstwa.
Weź go jeszcze nabij. Ja jeszcze raz go.
Ej, ale super, nie?
Ja go jeszcze raz tam.
Ale ładnie leciał, co? Ładnie szedł, super. Ale fajnie, no.
Piął się przy brzegu.
No widziałem, jak puściło. Ale super. Ale jak jechał, w końcu, kurde, tak ci wiesz.
No to był karp pewnie, bo tak właśnie walczył.
Dobra, możesz atakować. Już?
No.
No i branie było na serlandrynka.
No. I w te same miejsce.
No i o to chodzi, to czekamy, może wróci. <laughs> No to czekamy. Jest. Ale tarmosi. O kurde, ty. Dobra, odłóż już to.
Już.
O, dobra, teraz się trochę poddaję. Zobacz, jak ucieka do ciebie, do twojej strony.
No właśnie idę po tam.
Zobacz, on do brzegu idzie. O, patrz.
No, będzie przypał.
O. Ty ściągnął twoją żyłkę? Nie. Nie, mam go tu. To karp. Ale tarmosi, ty jakiś agresywny mocno. Jak nic nie brało, to nie brało. Na moją to w ogóle nie było nawet puknięcia. Kurde. Ale pawa agresją. Poczekaj, poczekaj, spokojnie. Trochę przemuli wodę, bo strasznie tu zielono jest jak na Bielawie.
Do góry.
Ej, też taki tłustszy się wydaje, co? Jest.
Ładny. Ale tyle czasu, ale pokuty widać, że już nie raz musiał mieć hak. Wiesz? Mocno pokuty. Nie będę już zdjęcia robił. Widać. Ale tłustszy od tamtego, nie?
Mhm, no cięższy trochę.
Czekaj, jest wszystko zestaw? Jest, dobra. Dobra, to wypuszczę go gdzieś tutaj. Było troszkę lepsze zejście. Także fajny karpik siedzi. O kurczę, oby do wody tylko nie wpaść. Już zeszłym razem prawie wpadłem. Opa. No i super. Fajny, bardzo waleczny. Poszedł. Także super. Ostry gracz, no. Także super. Która jest godzina? 8:45. No to jest całkiem nieźle. To czekamy na amurka w końcu. Zauważyłem ten odjazd. Kurde. Znowu mówię, że się nic nie dzieje i nagle godzinę nic się nie dzieje i nagle taki drastyczny odjazd. Ale poszedł. Już jest blisko? Karpik? Spokojnie. Jak ucieka, to ucieka. Mamy cię. Mata zwilżona już, bo jest ciepło. Wraca na wolność. No ale też sporo nic nie brało, nie?
Mhm.
Poszedł, poszedł. No i fajnie, kolejna rybka na koncie. Także jedziemy dalej. Dłuższa przerwa jest, no ale może coś jeszcze więcej wpadnie, zobaczymy. Można podcinać. Jest?
No.
Killer?
No.
To, o, jednak jedzie. Myślałem, że się śmiać, a to jednak jedzie ładnie, bo słychać. O kurde, aż tak? No to raczej sumik karłowaty nie jest.
O!
To spokojnie. Kurde. Ale pocisnął w te krzaki. Ale ładnie idzie.
Co to? Ty chyba najlepiej ze wszystkich dzisiaj. Nie? Dopiero był sumik karłowaty, szkodnik, więc się go pozbyliśmy. Tu nagle takie branko. Dopiero rzuciłeś. Kurde, muszę pelet wyjąć. Przemoczyć. Dobra.
Kurde, ty.
Aż tak?
Ręka mnie boli.
<laughs> O, ładnie. A spokojnie. Karp. Spokojnie. O, trochę muliste dno, nic nie widzę. Jak ruszę podbierak, to on od razu wystartuje. Mało. Jeszcze tych patyków jest. Poszedł do dołu. Także mało. Mało. Jak on podbierak zobaczy, to zazwyczaj od razu jest ogień stąd. Kurde, aż tak... O kurde, wypłynął. Aż tak agresywnie? Ty nie jest taki wielki, a tak agresywnie poszedł, nie? Siedzi. O, super. Ole, leci. Uhu. Rafał, jak leci.
Coś mocnego trzyma?
No na pewno nie sumik karłowaty. Myślę, że to może być jakiś karpik, nie? Bo raczej nie jest to nic, w sensie nie jest to leszcz na pewno, ani nic, bo on by tak nie jechał.
Idzie, idzie, idzie.
Karpik. Chodź, kolego. Ale też długo nie brało, nie? A ciekawe, czy są tutaj pełnołuskie, nie? Już, już, już. Taki widzisz, kurde, nie za ten, ale agresywny taki, nie?
Tam stronę kolej.
Dobra, poszedł. No i super. Już z 10 rybek na pewno mamy dzisiaj. A może nawet więcej. No i super. Także przerzucimy. Jeszcze na coś zapolujemy. No i mamy godzinę tak naprawdę 13. No złowiliśmy dzisiaj to naprawdę w sumie sporo rybek. Myślę, że między 10 a 15 sztuk już nie liczyliśmy nawet. Najpierw trafił się amur, później trochę karpi, jakieś leszcze. No wiadomo, jakieś sumiki karłowate też się trafiły. Ale sporo rybek. Na razie jest trochę przestoju.
Posiedzimy, myślę, jeszcze z godzinkę i będziemy wracać. Mamy spory kawałek, bo prawie 100 km. Ale łowisko jest fajne, cisza, spokój. Zeszłym razem, jak byłem tam na samym końcu, też nikogo nie było, co prawda wtedy byłem w tygodniu. To wyglądało to też troszeczkę inaczej. Też trochę rybek było. Ale fajnie, cisza, spokój, dźwięk natury. Świetne domki. Można sobie zobaczyć na nagraniu. Też nagraliśmy z drona to łowisko, także można zobaczyć. Fajne miejsca. Miejsca są dość daleko od siebie. Fajne domki są tutaj wymyślone. Takie bardziej altany. Można się schować. Jakby padał deszcz, czy coś w tym stylu, czy rzeczy schować. Zazwyczaj w tych domkach są kanapy, jakieś fotele, krzesła, grill. Także naprawdę fajnie. Rybki są waleczne. Także można się fajnie pobawić. Niektóre rybki nawet tutaj widać, jak szaleją przy brzegach. Także my kończymy swój połów na łowisku Bojany. Także do następnego. Widzimy się na następnym łowisku.